Zaczęło się od tego, że jak byliśmy mali, bawiliśmy się w piaskownicy w autobus. Każdy chciał być tym kierowcą. Drugie miejsce to zajmowało konduktorka, konduktor. Ale wiem z tego, że zawsze każdy chciał być tym kierowcą. Potem szkoła i już my byli ukierunkowani w tym, żeby wszystko życie toczyło się w kierunku tego, żeby zostać tym kierowcą. Zapisaliśmy się do szkoły o kierowca mechanik i to WPK i tak my cały czas dążyli do tego.
O profilu, żeby zostać tym kierowcą.
No, a żeby zostać dobrym kierowcą, trzeba było poznać mechanikę. Być najpierw mechanikiem, a potem kierowcą. I tak pierwszy rok szkoły, praktyki nie wypał. Do Chorzowa Batorego na praktyki.
Zajezdni tramwajowej.
No mało tego, zajezdnia tramwajowa. W ogóle nie kręciło nas tak, żeby na szynach jeździć. No ale trudno, jakoś przemęczyliśmy ten rok praktyki w tym Chorzowie Batorym. Drugi rok zajezdnia w Katowicach. Tam to już było super, tam już przechodziło się różne działy, ramy, skrzynie biegów, silniki. Wszystko od podstaw się uczyło. Trzeci rok już tu na zajezdni w Tychach. Tutaj już pracowaliśmy jako mechanicy, już naprawialiśmy autobusy. Potem wojsko. Brat poszedł wcześniej do wojska, ja zostałem tutaj na zajezdni. No ale cały czas my dążyli do tego, żeby pracować razem, żeby jeździć autobusem jednym i być zmiennikami. Zacząłem chodzić do WKU i już normalnie prosiłem o to, żeby mnie też zabrali tego wojska, bo jak pomyślałem sobie, że brat wróci z wojska, już pójdzie jako kierowca, a ja dopiero pójdę do wojska, 2 lata straty.
W końcu wysłuchali mojej prośby i po 2 miesiącach, jak brat poszedł do wojska, mnie zabrali. Po wojsku udało się, w ten sam dzień weszliśmy do cywila. Nie wiem, jakiś to zbieg okoliczności, że 2 miesiące krócej służyłem, a w ten sam dzień weszliśmy do cywila. Po cywilu wróciliśmy do zajezdni, zapisaliśmy się na kurs kierowcy, zrobiliśmy prawo jazdy.
Nie. Jeszcze tego my chcieli, poszliśmy do tego, jeszcze dyrektor Żłobiński był, nie? My poszli do tego, powiedzieli my, że my chcemy iść jako kierowca. On powiedział, że nam raczej nie podpisze, żeby puścić, nie chciał nas puścić na kierowców, bo powiedział, że mechaników brakuje, nie?
A tak, mechaników brakuje, zgadza.
My mu postawiliśmy go pod ścianą i powiedzieli my to, my się zwalniamy, że nie będzie pan dyrektor miał ani mechaników, ani kierowców. No i w końcu udało nam się go namówić, żeby nas puścił na kurs na prawo jazdy. I tak udało nam się razem zacząć chodzić na ten kurs prawo jazdy. Trwało to, nie wiem, chyba z pół roku czy coś i po tym pół roku zostaliśmy w końcu kierowcami. I mieliśmy takie szczęście, że jako młodzi kierowcy od razu my dostali nowy autobus. Był to Ikarus, krótki Ikarus tego.
Ikar. Krótki Ikarus.
I tak nasza droga przygoda w komunikacji miejskiej zaczęła się od razu na nowym autobusie.
Przygoda.
I tak całe, można powiedzieć, cała nasza praca przebiegała tu w tym przedsiębiorstwie, w tym PKM Tychy teraz obecnie. Zawsze my mieli nowy sprzęt. Jeden raz ino było, że mieliśmy autobus turystyczny Mercedes, który był, nie wiem, paruletni. To był jedyny autobus, który nie był nowy. A tak jakoś takie szczęście my mieli, że zawsze na nowym sprzęcie my pracowali.
Chciałem jeszcze nawrócić po tym autobusie krótkim, jaki my mieli. Jakoś człowiek taki czuł się niedowartościowany, chciał tym przegubem jeździć, tak uważał jako kierowca, tak tym przegubem, to uważałem, że to jest lepszy kierowca jak krótkim autobusem. I po tym krótkim autobusie, z 5-6 lat my jeździli na tym krótkim autobusie, przyszły nowe przeguby i udało się wskoczyć na tego nowego przeguba. Bardzo szczęśliwi my byli. No, a żeby jeszcze wtedy, w tych czasach jeździć przegubowym autobusem, trzeba było iść kurs zrobić na naczepy, bo w tej chwili wystarczy prawo jazdy normalnie na autobus i kierowca może jeździć i przegubem, i krótkim autobusem. Wtedy było tak, że trzeba było mieć uprawnienia na naczepę i do Katowic my pojechali, ekstremalnie my zrobili jeden dzień i mieliśmy uprawnienia na przeguby.
Trzeba było mieć na przyczepę, nie?
Tak my zaczęli jazdę autobusem przegubowym. Też chyba z 5-6 lat my jeździli tym autobusem przegubowym. Potem dostaliśmy tego Jelcza na LPG. Wzięliśmy ten autobus turystyczny Mercedes. Niby jedyny autobus, który był nie nowy, ale najlepszy, no to ten, nie licząc teraz tego MAN-a, bo ten MAN, którym my na dzień dzisiejszy jeździmy, to najwyższa półka w komunikacji miejskiej.
Jeden z lepszych.
Nie wiem, czy jest tutaj lepszy autobus jak ten. No, full wypas, wszystko jest w nim ok. Pracę zaczęliśmy w 77 roku, jest rok 2015, no to łatwo sobie policzyć, ile lat już my tu spędzili w tym jednym zakładzie i jako zmiennicy od początku, jak zaczęliśmy pracę jako kierowcy w 84 roku, tak do tej pory jesteśmy razem i bardzo dobrze nam się pracuje. Nie wyobrażam sobie, żebym mógł mieć innego zmiennika jak swojego brata. Mogę na niego w każdej sytuacji liczyć. Nieraz było tak, że komuś coś wypadło, była możliwość zamienić się. No trochę to może nie w porządku ten, ale całe, no ale
Niezgodnie z przepisami, tak dla dobra sprawy trzeba było niekiedy.
no, różnie to w życiu bywa, no i nieraz coś wypadnie, a wiadomo, nie chce człowiek zawalić pracy czy dzwonić, żeby wolne tego, to powiem jeden przykład, ale to już, to sprawa się już na pewno przedawniła. Było tak, że brat pracował na rano, ja miałem zmianę popołudniową, jakoś takiego lenia miałem, tak mi się do pracy nie chciało iść, nie było telefonu wtedy. Pojechałem do Mikołowa na zmianę. Przyszłem do brata na tą zmianę, on zadowolony, a dobrze, już idę do domu. Ja go proszę, wiesz co, tak mi się nie chce dzisiaj pracować. Zrób dzisiaj cały dzień, a ja zrobię jutro za ciebie cały dzień. No, ja mówiłem na początku, na brata mogę zawsze liczyć, zgodził się bez wahania. I tak zrobił cały dzień tego, ja na drugi dzień również za niego zrobiłem cały dzień. Były różne takie też sytuacje i pamiętam na końcowym przystanku matka z dzieckiem przyszła, to już było późny wieczór i słyszę: mamusiu, patrz, ten sam kierowca, co z nim jechaliśmy rano. Ja ino tak sobie w duchu pomyślałem, dobrze, że ten sam kierowca, że tyle godzin jeździ ten sam kierowca, nie?
Było różnie też, pasażer przychodził, mówi, ech, te pan jeszcze tego z panem jechałem dzisiaj i, znaczy nie dzisiaj, ino rano, a i po południu i znowu z panem jadę, nie? Ja mówię, no na pewno nie ze mną, nie? A on święcie był przekonany, że ze mną jechał. Ja mówię, wie pan co, jak pan chce, to się założymy, nie? I ja panu udowodnię, że pan nie jechał z tym samym kierowcą, co ja. Ale było kilka takich przypadków, ale nigdy nie chciał się założyć.
My tak linii my nie znali, bo to człowiek tyle tych linii było, że nie jest w stanie od razu tych wszystkich linii poznać. To zawsze ten, co miał na rano, to jechał z tym po południu, co ma kurs więcej, żeby temu zmiennikowi bratu pokazać, jak ta linia przebiega i żeby tą linię poznał, że nie jeździło się tak, jak inni jeżdżą, że jadą dzień wcześniej zapoznać tą linię i no my tak no tak, że zawsze jechał, nałożył ten, co miał na rano, ten jeden kurs więcej nałożył, żeby pokazać bratu, jak ta linia przebiega.
W rodzinie my to załatwiali, nie? Jeden... Wtedy to różnie było, bo były takie linie, że zmiana była w Orzeszu, taka linia Orzesze Knurów i do Orzesza na zmianę przyjechał ten rano, żeby mu pokazać, musiał jechać do tego Knurowa, tam jeszcze jakiś postój. Jak przyjechał do tego Orzesza z powrotem, nim się dostał na Tychy, to już praktycznie już wieczór był, że to tak jeden drugiemu prawie cały dzień poświęcał, żeby jakoś ten kurs bezstresowo, nie musiał się tam pasażerów ani ten pytać, no bezstresowo mógł ten kurs wykonać.